Chciałbym zrobić rezerwację na najbliższy lot do Provincetown. Przykro mi, ale nasz komputer jest w tej chwili zajęty.
eighty-five thousand points and
osiemdziesiąt pięć tysięcy punktów i trzy miecze wokół smoka. Wygraj ze mną, mięczaku.
Step aside, Yoda.
Odsuń się, mistrzu Yoda.
You're in the way of the flow.
Są lepsi od ciebie.
Now, now, I, I need this computer for business.
Komputer jest mi potrzebny do pracy.
Kenny, we got an important job to do.
Kenny, mamy coś ważnego do zrobienia. Co takiego? Wkraść się do samolotu Roya i podziurawić mu papierowe torebki.
Got to sneak into Roy's plane and cut holes in his airsick bags.
Fajnie.
Who are those bozos?
Co to za matołki? To nasi piloci.
Our pilot. Name?
Nazwisko?
Joe?
Joe, jestem w hangarze.
Joe, I need to send some flowers.
Muszę wysłać komuś kwiaty. Gdzie kupowałeś te róże dla mnie?
Where did you get those roses you sent me?
W kwiaciarni przy Cliff Road.
Uh, basket on Cliff Road.
Do you have that number?
Masz ich telefon?
Yeah, it's in my phone book, top right-hand drawer.
Jest w notesie, w prawej górnej szufladzie.
Here, let me find that, please.
Pozwól, że ja poszukam.
That number is nine five.
Numer dziewięć pięć sześć.
Uh, why'd you run in here and grab that book out of my hand?
Dlaczego wyrwałeś mi z ręki ten notes?
No reason, just a crazy impulse.
Bez powodu, taki głupi odruch.
You know what a madcap I am.
Sama wiesz, jaki ze mnie szajbos.
That's hubcap.
Uważaj, bo uwierzę. Co chcesz przede mną ukryć?
What are you trying to hide from me?
Oh, ridiculous.
Nie bądź śmieszna, ja miałbym coś ukrywać?
Hide something? Helen, you are being a little bit paranoid.
Twoje reakcje są wprost maniakalne. Skąd ci przyszło do głowy, że ja coś ukrywam?
You have absolutely no reason to think that I'm trying to hide something from you.
Moje życie jest jak otwarta księga.
My life is an open book. Now, what was the question?
O czym to mówiliśmy?
Open up this damn drawer.
Otwieraj tę cholerną szufladę.
I want to know what's in here, and I want to know right now.
Chcę zobaczyć, co tam jest i to zaraz.
Hey, hey, Helen, stop, stop that.
Zostaw to, to prywatny notes.
That book is private.
There are two kinds of private, Joe.
Są dwa rodzaje prywatności, Joe.
There's the kind where you have nothing to hide and nobody gives a squat about that.
Pierwszy to ten, kiedy nie ma się nic do ukrycia i nikogo to nie obchodzi. I jest ten drugi rodzaj prywatności, który powoduje, że człowiekowi na czoło bije zimny pot.
And then there's the other kind, the kind that's really private, the kind that makes your forehead break out in a cold sweat.
I have no idea what you're talking
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
about. Thanks.
Dzięki.
Helen, how would you like it if I were rifling through your purse?
Jak ty byś się czuła, gdybym ja grzebał w twojej torebce?
I wouldn't mind at all. I have nothing to hide, especially from someone I care about.
Nie mam nic do ukrycia, szczególnie przed kimś, na kim mi zależy.
You're trying to tell me you have absolutely nothing in there you wouldn't want me
Chcesz powiedzieć, że nie masz tam nic, czego nie chciałabyś, żebym widział?
No, Joe, I have nothing in here.
Nie, niczego tu nie mam.
What I've got, look, a brush, mascara.
Zobacz sam. Szczotka, tusz do rzęs.
Whoops, gotta go.
Muszę lecieć.
Hey, wait a minute, wait a minute.
Co tam jest?
Nothing, Joe.
Nic.
Just, you know, usual girl stuff.
No wiesz, zwykłe kobiece drobiazgi.
Whips and chains.
Pejcze, łańcuchy i zestaw dalekowschodnich afrodyzjaków.
Selection of sexual devices from the Far East.
You're kidding, right?
Żartujesz, prawda?
Yeah.
Yeah.
This is disgrace.
To hańba.
What's that, Roy?
Co, Roy?
It says here, Miss Nantucket pickled at State Beauty Pageant.
Tu jest napisane Miss Nantucket wyprana na stanowym konkursie piękności.
I mean, here she is, a representative of this lovely island, and she gets drunk at the pageant.
Przedstawicielka naszej pięknej wyspy przyjeżdża pijana na konkurs.
Tu jest napisane Miss Nantucket wybrana na stanowym konkursie piękności, nie wyprana.
Actually, Roy, it says Miss Nantucket picked that state beauty pageant, not tickled.
Pokaż.
Oh, you're right.
Masz rację. Niech jej pójdzie na zdrowie.
Good for her.
You ever considered that you might need glasses, Roy?
Nie myślałeś o tym, że może powinieneś nosić okulary?
Glasses? No way. I don't need glasses.
Jeszcze czego, nie potrzebuję.
Roy, the loss of physical prowess as we age should not be a source of shame.
Nie należy się wstydzić utraty sprawności fizycznej w wyniku starzenia się, ani też ukrywać jej przed osobami młodszymi i bardziej sprawnymi.
Something to be hidden from the pity of a younger, more capable world. As Dylan once said, do not go gentle into that good night.
Jak powiedział Dylan, nie wahaj się wejść w tę noc, szalej, bowiem czasy się zmieniają.
Rage, rage, for the times they are a-changing.
Chyba pomylił ci się Bob Dylan z Dylanem Thomasem.
I think you're mixing up Bob Dylan with Dylan Thomas.
No, that's ridiculous.
Co za bzdura. Dylan Thomas był walijskim poetą, a Bob Dylan grał w Wyspie Gilligana.
Dylan Thomas was the poet laureate of Wales. Bob Dylan starred in Gilligan's Island.
No, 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 that's Bob Denver.
Nie, to był Bob Denver.
Nah, Bob Denver is the one who sings Rocky Mountain High.
Nie. Bob Denver to ten, który śpiewał Rocky Mountain High.
Oh, right, right.
Masz rację.
Wow. Look what just came in from gate one.
Patrz, co właśnie wysiadło z samolotu.
Oh, couldn't even imagine talking to a woman like that.
Nie marzę nawet, by porozmawiać z taką kobietą.
Watch this.
No to patrz.
Um, excuse me?
Przepraszam, my się chyba znamy.
Uh, do I know you? Are you a model?
Jesteś modelką.
What's a nice girl like you do in a place like this?
Co taka miła dziewczyna robi w takim miejscu?
What's your sign? Don't you think you should have that mole checked?
Spod jakiego znaku jesteś? Z tym pieprzykiem lepiej iść do lekarza.
What?
Co?
But I was just trying to get all those horrible cliches out of the way.
Chciałem tylko przelecieć te wszystkie koszmarne frazesy.
Well, I've never heard the one about the mole.
Nigdy nie słyszałam tego o pieprzyku.
Oh, well, works like a charm in Eastern Europe.
W Europie Wschodniej działa bez pudła.
Brian's incredible, isn't he?
Brian jest niesamowity, prawda? Marzę, żeby mieć kiedyś takie powodzenie u kobiet.
I just hope someday I'm as successful with women as he is.
Oh, well, sure, shoot at anything that moves.
Jasne, strzelaj do wszystkiego, co się rusza, a w końcu w coś trafisz.
You're bound to hit something.
Uh-huh. So, uh, you going out with her?
I co? Umówiłeś się z nią?
Tonight, dinner on me, but not Italian.
Dziś wieczorem. Ja stawiam kolację, ale nie we włoskiej restauracji.
The meatballs tend to roll off my chest.
Nie lubię wsysania makaronu.
Well, if you're in the mood for something deep fried, I'm working the drive-through window at Ahab's Fast Fish.
Gdybyś miał ochotę na smażone dorsze, to pracuję w smażalni ryb Ahaba.
I don't know you had a second job.
Masz dodatkowe zajęcie?
Oh, uh, no offense, but your brother doesn't pay very well.
Nie obraź się, ale twój brat nie płaci najlepiej.
Are they still hiring?
Mają jeszcze wolne etaty?
Helen, I changed my mind.
Yeah.
Zmieniłem zdanie.
I think as long as we're dating, we shouldn't have any secrets, so here's my address book.
Stwierdziłem, że skoro jesteśmy razem, to nie powinniśmy mieć przed sobą tajemnic.
You go ahead.
Oto mój notes, możesz zajrzeć.
That's okay, Joe. I don't need to look in your book.
Nie trzeba, Joe.
I want you
Ale ja chcę, żebyś
No, no, no.
to.
zajrzała.
Now, go ahead.
Śmiało, dobrze?
Okay.
The same page as the florist you were looking up is a name that you might recognize.
Obok kwiaciarni jest nazwisko, które powinno być ci chyba znajome.
Nancy Ferguson?
Nancy Ferguson?
<laughs> Yeah, that's the one.
Właśnie.
What the hell is Nancy Ferguson doing in your address?
Skąd wzięła się Nancy Ferguson w twoim notesie?
Well, to be totally honest, last spring, long before you and I were even thinking about dating, we had an affair.
Szczerze mówiąc, zeszłej wiosny, zanim ty i ja myśleliśmy o chodzeniu ze sobą, mieliśmy romans, tyczną randkę.
Lee innocuous.
Nancy Ferguson?
Nancy Ferguson?
Come on, Helen, you're the one that wanted to look at my address book.
To ty chciałaś zajrzeć do mojego notesu. Jak mówi przysłowie, jak sobie
You made this bed, now you have to lie in it.
I can't.
pościelesz, tak się wyśpisz, ale nie tam, gdzie spała Nancy Ferguson.
Nancy Ferguson's been there.
I skąd ta gwiazdka przy jej nazwisku?
And what is this star by her name?
Uh, I...
I was doodling.
Tak sobie bazgrałem.
Bet you
Uważaj, bo uwierzę.
Come on, Helen.
Daj spokój.
were. Okay, Joe, you're right.
W porządku, Joe, masz rację.
I'm sorry.
Przepraszam. To wszystko przeszłość.
It's all in the past. Guess it could have been worse.
Mogło być gorzej.
Could have been Sherry Scudder.
To mogło być Sherry Scudder.
<laughs> Yeah, sure could have been.
Istotnie.
Uh, Helen, I let you look in my logbook, so uh, now you gotta show me what you're hiding in your purse.
Pozwoliłem ci zajrzeć do notesu, więc teraz ty musisz pokazać mi, co ukrywasz w torebce.
That's a chance.
Jeszcze czego?
Helen, that's not fair.
To nie jest uczciwe.
Fair?
Uczciwe?
Welcome to the world of romance.
Witaj w świecie romansu, skarbeniu.
They're a fun couple, aren't they?
Zabawna z nich para, nieprawdaż?
Well, it's still better to be in a relationship than out there prowling the singles bars.
Mimo to lepiej być z kimś, niż łazić po lokalach dla samotnych serc. To okropne i samotne życie.
It's terrifying, horrible, it's lonely out there. I know what you mean, Roy.
Wiem, co masz na myśli, Roy. Zanim poznałem Bunny, spędziłem wiele wieczorów w Knight and Castle, zastanawiając się, gdzie podziały się wszystkie piękne kobiety.
Before I met Bunny, can't tell you how many evenings I spent sitting at the Knight and Castle, wondering where all the great women were.
Lowell, the Knight and Castle's a gay hangout.
Knight and Castle to bar dla homoseksualistów.
It is?
Naprawdę?
Well, that explains those phone messages from Steve.
To by wyjaśniało te telefony od Steve'a.
Well, you guys are right.
No cóż, masz rację, to ciężkie
It's tough out there.
Oh, Hackett, what are you talking about?
życie. O czym ty mówisz, Hackett? Ty chyba nie masz kłopotów z podrywaniem kobiet.
You don't seem to have any trouble finding women.
Well, women, no, but the woman.
Kobiet ogólnie nie, ale ta jedna kobieta to co innego.
I mean, I'm a reasonably intelligent guy.
Jestem przecież w miarę inteligentnym facetem, studiowałem w Princeton, byłem w NASA.
I had a scholarship Princeton, spent some time at NASA.
Jest nawet wioska w Hondurasie, gdzie uważają mnie za Boga.
There's even a small village in Belize where I'm considered a god. But I, I just don't know where to find a, a sensitive, attractive, intelligent woman.
Ale jakoś nie umiem znaleźć wrażliwej, atrakcyjnej, inteligentnej kobiety.
Here.
Tu jestem.
I, I, I beg your pardon?
Słucham?
Well, I think I'm a sensitive, attractive, intelligent woman.
Uważam, że jestem wrażliwą, atrakcyjną i inteligentną kobietą. I dodałbym, że dość zadufaną w sobie.
And with quite a high opinion of herself, I might add. I, I can't believe we have so much in common.
Nie do wiary, że aż tyle nas łączy.
I'm Melinda.
Mam na imię Melinda, a ja Brian.
I don't usually do this.
Zwykle tego nie robię.
I mean, I'm not the kind of woman who hangs around at airports.
Nie jestem typem kobiet, które wysiadują na lotniskach.
You mean a traveler?
To znaczy pasażerką?
Hey, hey, you're laughing now.
Teraz się śmiejesz.
Why don't you have dinner with me tonight? You'll be snorting expensive wine out your nose.
Zjedz ze mną kolację, a będziesz puszczać nosem bąbelki z drogiego szampana.
How could a girl in her right mind turn down an invitation like that?
Jaka dziewczyna przy zdrowych zmysłach odrzuciłaby takie zaproszenie?
Ooh, I like her.
Ona mi się podoba.
Announcing the arrival of Sandpiper Air Flight eight from Hyannis.
Ogłaszam przylot samolotu linii Sandpiper Air, rejs numer osiem z Hyannis.
That's my flight.
To mój lot.
Well, wait a second. You're not leaving, are you?
Oh, no, no, I'm meeting somebody.
Chwileczkę, już idziesz? Nie, czekam na kogoś.
Oh, well, after all we've been through, I thought I was the man of your dreams.
Myślałem, że to ja jestem mężczyzną twoich marzeń.
Hi, Mom. Hi, Kenny.
Cześć, mamo, cześć, Kenny.
Mom, Kenny, Kenny's mom.
Mama, Kenny, mama Kenny'ego.
Yeesh.
Oh, wow, whoa, I, I don't believe this.
Nie wierzę własnym oczom. Ty idziesz na randkę z moją mamą?
You, you and my mom were going on a date?
Boy, you don't look old enough to be Kenny's mother.
Nie wyglądasz na jego matkę. Ale to prawda, przysięgam.
Oh, she is, I swear it. Thank you, dear.
Dziękuję, kochanie.
So, uh, you don't have any problem with this, do you, Kenny lad?
Więc nie masz nic przeciwko temu, drogi chłopcze?
Kidding? No, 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 I think it's great.
Żartujesz chyba, oczywiście, że nie.
Mom, I gotta go fill out my flight log, so I'm gonna meet you at the car, okay?
Muszę zrobić wpis do książki lotów. Poczekaj w samochodzie.
So, great. I'll, I'll pick up at eight o'clock.
Świetnie. Wpadnę po ciebie o ósmej, dobrze?
Great. I'll see you then.
Do zobaczenia.
I hope you like clock dancing.
Mam nadzieję, że lubisz tańce ludowe. Mam nadzieję, że żartujesz.
I hope you're kidding.
<laughs> Imagine that, me dating your mom.
Wyobrażasz sobie, idę na randkę z twoją matką.
You stay away from my mother.
Trzymaj się z daleka od mojej mamy.
What?
Co?
And I, and I know what you're like. I know you treat women.
Znam cię, wiem, jak traktujesz kobiety.
Wait a second. We're just going to go out and have a nice time.
Chcemy tylko wyjść razem i miło spędzić czas.
What could possibly be wrong with that?
Co w tym złego?
Well, for one thing, you already have a date tonight.
Choćby to, że na jedną randkę już dziś się umówiłeś. Naprawdę?
You know, the girl from the terminal this morning?
Dziś rano na lotnisku potraktowałeś ją jak dziwkę.
The one you treated like a piece of meat?
Could you be a little more specific?
Mógłbyś mówić jaśniej?
The blonde.
Blondynka.
Ow! All right.
A, tamta.
A minor glitch.
Nic ważnego.
I'll brush it off like crumbs on a plate.
Strząsnę ją jako kruszki z serwetki.
Oh, Brian, man, that's exactly what I'm talking about.
To właśnie miałem na myśli.
Tonight you'll dump her, tomorrow night it'll be my mom.
Dziś puścisz kantem ją, a jutro moją mamę.
You, you got me all wrong, kid.
Źle mnie oceniasz, chłopcze. Ja nie jestem taki.
I'm, I'm not that way at all. Well, I am, but I can turn it on and off.
No, może jestem, ale umiem się zmienić.
Man, Brian, look, make any excuse you have to, but get out of it.
Nieważne, jaką wymówkę wymyślisz, ale masz się z tego wycofać.
Hey, you know, <laughs> I think it's very nice the way you're looking out for your mom and all, but how, how can I put this?
Słuchaj, Kenny, to bardzo ładnie, że troszczysz się o swoją mamę, ale jak to powiedzieć, to nie twój interes.
It's none of your business.
I'm warning you. If you hurt her, you will rue the day that you ever met Kenneth Margaret McAfee.
Ostrzegam cię, jeśli ją skrzywdzisz, pożałujesz, że na twojej drodze stanął Kenneth Margaret McAlvey.
Margaret?
Margaret?
Don't laugh.
Nie śmiej się.
I was named after my great-grandmother.
Drugie imię jest po mojej prababce, która była indiańską wojowniczką, więc uważaj.
She was an Indian fighter, so you watch it.
Not the worst looking Margaret I ever met.
Spotykałem już brzydsze osoby o tym imieniu.
Uh, Faye, could you come over here for a minute?
Faye, mogłabyś tu podejść?
Oh, sure, Roy.
Jasne.
I want your opinion about something.
Chciałem się poradzić w pewnej sprawie.
I just found out that I'm going to be needing glasses.
Dowiedziałem się właśnie, że muszę nosić okulary. I pożyczyłem tę oprawkę, żeby zobaczyć, czy mi się spodoba.
And I borrowed a pair of these frames to see if I like them. What do you think?
Co powiesz?
Hey, Roy, that's a great-looking pair of glasses.
Roy, jakie piękne okulary!
Uh, really?
Naprawdę?
Uh, thanks.
Dzięki.
Boy, those lenses are so clear you could swear they weren't in there at all.
Te soczewki są tak czyste, że wydaje się, jakby w ogóle ich nie było.
Oh, gag glasses!
Fałszywe okulary. Nabrałeś mnie, Roy.
What's new, kid?
Co nowego, chłopcze?
Bill Bailey just got in trouble with the Sarge.
Bailey miał kłopoty z sierżantem.
Gee, do they keep that stuff fresh?
Że im się jeszcze chce to ciągnąć.
Look, Brian, I think I really owe you an apology.
Słuchaj, Brian, jestem ci winien przeprosiny. Nie miałem prawa tak do ciebie mówić.
I, I had no, no right to speak to you the way I did.
Uh, don't worry about it.
Nie ma sprawy, twoja mama to równa babka i nie chciałeś, żeby spotkała ją przykrość.
Your mom's a terrific lady, and you just didn't want to see her get hurt.
Well, she sure did.
To jej nie grozi. Szczerze mówiąc, chyba wpadłeś jej w oko.
Between you and me, I think she has a little crush on you.
Oh, really?
Naprawdę?
Uh, you know, I just had this one thought.
Właśnie przyszło mi do głowy, że jeśli będzie wam dalej tak dobrze razem, to może kiedyś zostałbyś moim tatą.
What if uh, you and my mom keep on having such a great time together? Then maybe uh, someday you'd be my dad.
Hey, <laughs> you want me something?
To by dopiero było.
<laughs> Okay, I can do it. I can do that. Okay? Okay. Oh, kill me, Joe.
Zabij mnie, Joe.
I'm kind of busy, Brian. Maybe later.
Teraz jestem zajęty, może później.
I, I went out on a date with Kenny's mom, and I, I promised Kenny I wouldn't hurt her, you know, and now the woman has a massive crush on me.
Poszedłem na randkę z mamą Kenny'ego i obiecałem mu, że jej nie skrzywdzę, no wiesz. A teraz ta kobieta jest we mnie po uszy zakochana. W czym problem?
Problem? She's alive, Joe.
Niech ją diabli porwą.
Oh, wait a minute. What, what, what went wrong?
Co się stało? Dopiero co mówiłeś mi, że chyba coś z tego będzie.
Get away. I'll tell you what went wrong.
Powiem ci, co się stało. Ona się zmieniła.
She changed on me. It was like Lon Chaney during a full moon.
Jak wilkołak przy pełni księżyca.
I mean, the woman is unable to shut up.
Dziób jej się nie zamykało. Ta kobieta gada, jakby płyta się zacięła.
She cannot stop talking.
Jeśli nie mówi o sobie, to o swoim kocie, albo o tym, jak cudowny jest jej były mąż i że nie rozumie, jak mógł od niej odejść.
She's a human cake. She's not talking about herself. She's talking about her cat or her garden or how wonderful her ex-husband Dennis is. She doesn't understand why Dennis ran out on her. I'll, I'll tell you why he ran out on her, Joe.
Wiesz, dlaczego odszedł? Bo miał uszy.
Dennis has two good ears.
Oh. Well, Kenny warned me to stay away from her.
Kenny ostrzegał mnie, żebym trzymał się od niej z daleka.
If only I had heeded the wisdom of that child.
Gdybym był posłuchał mądrości tego dziecka, gdybym nie był umówił się z tą kobietą.
If only I hadn't gone out with that Well, Biffs and Butts were candy and nuts, we'd all have a wonderful Christmas.
Gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem.
You're enjoying yourself, huh?
Bawi cię to, prawda?
I have so few pleasures in life.
Mam tak niewiele przyjemności w życiu.
Allow me this. What am I gonna do?
Co ja mam zrobić?
I don't want to hurt the kid, but I've got to dump his mother like a load of bad asphalt.
Nie chcę zranić tego dzieciaka, ale muszę rzucić w diabły jego matkę.
Break it off. Don't let it go any further.
Skończ z tym, zadzwoń natychmiast do jego matki, a potem wyjaśnij to Kenny'emu, on zrozumie.
Call his mother right now and then explain it to Kenny. He'll understand. Yeah, yeah, right?
Dobra.
Yeah, yeah, yeah.
Należy postępować uczciwie, co nie?
Honesty is the way to go, right?
Masz. Powiedz jej, że jesteś z ośrodka zapobiegania epidemiom i zapytaj, czy miała jakikolwiek kontakt z Brianem Hackettem.
Here, uh, tell her you're from the Center for Disease Control and uh, ask her if she's had any contact at all with Brian Hackett. Brian. Okay, okay, okay. Hey, Melinda!
Cześć, Melindo.
Hi, it's Brian.
Tu Bra...
It's Br- yeah, it's...
Tak, tu...
Yeah.
Tak?
Uh-huh. Uh-huh. Her diary.
Jej pamiętnik.
What?
Co takiego?
Oh, no.
O nie.
Oh, my God.
O mój Boże.
Joe, what are you doing?
Co ty wyprawiasz?
What am I doing?
Co ja wyprawiam? Co ty wyprawiasz?
What are you doing? Who the hell is Bob?
Kim do cholery jest Bob i dlaczego twoje uda płonęły do niego zeszłej nocy?
And why did your loins burn for him last night?
What, are you nuts?
Czyś ty zwariował?
Excuse me, I think I left my...
Przepraszam, chyba zostawiłam...
Hey, that's my purse.
To moja torebka.
I, it's, it's not your purse, it's her purse.
Nie pani, tylko jej.
It is not.
Wcale nie.
She's right.
Ona ma rację.
This is mine.
Ta jest moja.
You're reading my diary.
Pan czyta mój pamiętnik. Ja nie.
No, I'm not. I swear, I don't know anything about your loins.
Przysięgam. Nic nie wiem o pani udach.
Joe Hackett, I'm surprised at you.
Dziwię ci się, Joe.
I, I'm sorry. I don't know what has gotten into me.
Przepraszam, nie wiem, co we mnie wstąpiło.
I am just obsessed with whatever it is you're hiding
Dostaję obsesji na punkcie tego, co tam ukrywasz.
Joe, I'm not hiding
in there.
Niczego tam nie ukrywam, po prostu droczyłam się z tobą.
anything in here. I was just teasing you. Obviously, you're not going to believe me.
Wiem, że mi nie uwierzysz.
Okay, let's just take a look, shall we?
Zajrzyj mnie, dobrze? Proszę bardzo.
There, Joe.
Oto cała tajemnica.
There it all is.
Moje najgłębiej skrywane sekrety.
See? There's all my deep, dark secrets. Oh, what's this?
A to co? Szminka.
I'm never going to be able to look in your face again.
Nigdy nie będę mogła spojrzeć ci w oczy. A to co?
What's this? Key.
Kluczyki.
The shame.
Co za hańba.
Are you through?
Skończyłaś?
I don't know, Joe.
Nie wiem.
Have you seen enough?
Napatrzyłeś się już?
Well, okay, you win. I don't want to do this anymore.
Twoje na wierzchu. Trzeba z tym skończyć.
I, I'm embarrassed enough that it became so important to me, but now it's over.
Już i tak mi wstyd, że stało się to dla mnie obsesją. Ale teraz koniec z tym. To dobrze.
Helen, what's that?
Co to było?
Oh, my God.
O mój Boże.
God, that was still in there.
Zapomniałam, że to dalej tam jest.
Hey, Helen, what is, what is that?
Co to jest, Helen? Nic.
Helen?
Nic.
They are a fun couple, aren't they?
Zabawna z nich para, nieprawdaż?
Oh, Kenny, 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 just the man I'm looking for.
Kenny, dobrze, że jesteś. Sam nie wiem, jak ci to powiedzieć,
Uh, there's no easy way of saying this, so I guess I'll just come right out and say it.
więc chyba powiem wprost. Rozmawiałem właśnie z twoją mamą.
Just got off the phone with your mom.
Oh, yeah?
Yeah, and I'm not going to be seeing her anymore.
Nie będę więcej się z nią spotykał.
What?
Co?
Yeah, we've decided that it just wouldn't work out.
Stwierdziliśmy, że nic z tego nie będzie.
We decided.
Stwierdziliśmy?
We decided?
My stwierdziliśmy?
No, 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 you, you decided.
Nie, stary, to ty stwierdziłeś.
I knew you'd do this.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Kenny, you don't understand.
Nie rozumiesz.
No, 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 I understand, right? I understand just fine.
Doskonale rozumiem.
You broke my mother's heart, and I hope you die.
Złamałeś serce mojej mamie i życzę ci śmierci.
Well, I think that went pretty well.
Myślę, że poszło całkiem dobrze.
Thank you, sir.
Dziękuję panu.
Ahoy, matey. Welcome to Ahab.
Witamy w smażalni Ahaba.
May I take your order, please?
Czy mogę przyjąć zamówienie?
Kenny, it's me, Brian.
Kenny, to ja, Brian.
Uh, just came to talk.
Chciałem z tobą chwilę porozmawiać.
May I take your order?
Mogę przyjąć zamówienie? Kenny, nie jestem głodny.
Kenny, I, I'm really not hungry. I just, I just need to talk to you.
Muszę z tobą pogadać.
If you're not going to order, just drive on through.
Proszę nie blokować przejazdu. Daj
Kenny, come on.
I can't hear you.
spokój, Kenny. Nic nie słyszę. Proszę mówić w nozdrze wieloryba.
Speak into the whale's blowhole.
I don't want to.
Nie będę.
I don't know where this whale's been.
Nie wiem, kto w nim dłubał.
Yeah. Uh, all right, yeah, order.
Dobrze, złożę zamówienie.
Uh, let me have the, uh, the feeding.
Proszę o szał oceanu.
Do you want fries with that, sir?
Z frytkami czy bez?
A dish called Feeding Frenzy doesn't come with fries?
Potrawa, która tak się nazywa, mogłaby być bez frytek?
No.
Nie.
That'll be four seventy-five.
Cztery dolary siedemdziesiąt pięć centów.
Drive forward and pick up your order.
Proszę podjechać po potrawę. Jeden szał.
Blow! Oh, my God.
O mój Boże.
Kenny.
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 Daj spokój.
Come on, well, we, we gotta talk about this now.
Porozmawiajmy.
Okay, now look.
Słuchaj. Kiedy umawiam się z kobietą, zawsze mam nadzieję, że coś z tego wyniknie.
When I go out with a woman, I always hope it's gonna work out.
Oh, that is such a lie.
To kłamstwo. Jedyne, o co ci chodzi, to żeby je wykorzystać i rzucić.
All you care about, all you want to do is take them out, have your way with them, then dump them.
Nic nie obchodzą cię ich uczucia.
You don't care about their feelings.
Myślisz tylko o sobie i swoich prymitywnych, zwierzęcych zachciankach.
You know, all you care about is yourself and your base animal needs. Ahoy, matey! Welcome to Ahab.
Witamy w smażalni Ahaba.
May I take your order?
Mogę przyjąć zamówienie? Trzy aha burgery i duży koktajl Moby Dick.
You disgust me.
Budzisz we mnie wstręt. No to dwa aha burgery i średni koktajl.
You know, if I wasn't working right now, I'd take you out back and beat the snot out of you.
Gdyby nie to, że jestem w pracy, zabrałbym cię na zaplecze i dał po mordzie.
Uh, really? You want to hit me?
Naprawdę chcesz mnie uderzyć? Czy przez to poczujesz się lepiej?
Will that make you feel better? If, if you want to hit me, kid, go take your best shot.
Jeśli chcesz mnie rąbnąć, chłopcze, proszę bardzo.
Go.
Nawet ci to ułatwię.
Okay, I'll even make it easy for you. Come on. Hey, would you hold your...
Zaraz, widzisz, że rozmawiam? No dalej, chłopcze. Uderz mnie.
Sorry to keep you waiting, sir.
Przepraszam, że musiał pan czekać.
Your order will be ready in a minute.
Zaraz będzie pan obsłużony. Nie ma sprawy, nie śpieszy mi się.
No problem. Take your time. Ow!
You did it. You absolutely did.
Jednak uderzyłeś mnie.
Well?
You said I could.
Przecież sam tego chciałeś.
Yeah, but when people say, go ahead and hit me, they don't actually expect the other person to do it.
Tak, ale kiedy ktoś mówi dalej, uderz mnie, to nie ma naprawdę tego na myśli.
Oh, man.
Wiesz co, stary?
You know, for a little guy, you got a pretty good right, you know?
Jak na takiego malca masz całkiem niezły prawy.
Well, I had a roll of quarters in my hand,
Miałem w ręku rulon ćwierć dolarówek. Co mi przypomina, że jesteś mi winien cztery siedemdziesiąt pięć.
which reminds me, you still owe me.
Yep. Yep. I don't know, I've done my best.
No cóż, zrobiłem co mogłem.
I don't know what else I can...
Nie wiem, co jeszcze mógłbym zrobić.
Thank you.
Dziękuję.
I, ju- I just want her to find someone and be happy.
Ja tylko chciałem, żeby spotkała kogoś i była szczęśliwa.
Well, that will happen.
Tak będzie.
Yeah, yeah, sure.
Jasne.
She keeps going out with lots of guys, and none of them ever seems to come back.
Spotyka się z wieloma facetami i jakoś żaden z nich nigdy nie wraca.
I mean, what, what is wrong with her? Is she no fun?
Co z nią nie tak? Czy jest do niczego?
Well, no, Kenny, it's not that.
Nie, Kenny, to nie o to chodzi.
Pretty enough?
Nie jest dość ładna?
Oh, yeah, she's
Pretty.
Skąd?
Well,
Jest ładna, więc
I mean, it's not that
well, what is it? I
co?
either.
Nie dość inteligentna, nie ma poczucia humoru, źle się ubiera, ma złe maniery, złą postawę.
mean, is it, is it, is she not smart enough? I mean, uh, no, no sense of humor, bad clothes, bad, bad manners, bad posture.
Przecież musi coś być.
I mean, what is it? It's gotta be something.
Nie, Kenny, to nic z tych
No, Kenny, it's none of those things,
Well,
rzeczy, więc
it is.
just come on, tell me. I can take it.
powiedz, co to jest.
I what is it?
Potrafię to znieść. Co to
Tell me.
Oh, yeah, I will tell you what it is.
jest?
You want to know what it is?
Powiem ci. Chcesz wiedzieć, co to jest?
It is.
To...
It's me.
ja.
It is. It is me.
To wszystko moja wina.
It's all me. I, I, I can't commit to anything.
Nie potrafię trwale się zaangażować. Zawsze, kiedy spotykam wspaniałą kobietę, taką jak twoja matka,
Whenever I meet a great woman, like your mother, I just run the other way.
biegnę w przeciwnym kierunku.
And unfortunately, when I'm running, I,
A niestety, kiedy biegnę, depczę ludziom po uczuciach.
I trample on people's feelings. I'm sorry.
Przykro mi.
I'll give you a little advice, Brian.
Dam ci radę, Brian.
Grow up.
Dorośnij.
I'm trying.
Staram się. I kto wie, może kiedyś przy odrobinie szczęścia będę taki rozsądny i dojrzały jak ty.
And who knows, maybe someday, with a little luck, I'll be as sensible and mature as you.
Oh, wait a second, Brian.
Zaczekaj chwilę, Brian.
Uh, here's another milkshake.
Oh, no, you don't have to do that.
Masz nowy koktajl. Nie trzeba.
Yes, I do.
Niestety tak.
I spit in the
Naplułem do tamtego.
Appreciate that.
Dziękuję, Kenny.